Od rana, zaję... od rana zaczęły się zajęcia, zajęcia w klasach. Akurat miałam tą możliwość, by uczestniczyć w zajęciach z dwoma klasami. Postanowiliśmy zintegrować dzieci w dwie czwarte klasy. Było w zasadzie czterech w zasadzie nauczycieli, było dwóch wspomagających. No, ja byłam wspomagającym i była jedna pani, która prowadziła te zajęcia. A bardzo fajne były zajęcia, ponieważ dotyczyły no, niepełnosprawności. Dzieci miały za zadanie wyłączyć momentami, a przynajmniej starać się wyłączyć niektóre zmysły wzroku, słuchu. I na przykład malowały ustami, bez rączek, bez używania rąk. Starały się malować. Czasami niektóre miały zasłonięte oczy i inny kolega musiał je prowadzić po sali i dawać takie komunikaty, by ten nie, na, nie potykał się po prostu. To było bardzo trudne dla dzieci, ale też dużo nauczyło, wydaje mi się. Co jeszcze?
No właśnie, jaki cel miały te zajęcia? Co one miały pokazać?
No, ukazanie dzieciom pełnosprawnym tego, jak ciężko mają dzieci z niepełnosprawnością tak naprawdę.
Ten dzień integracji ma głównie na celu właśnie ukazanie sytuacji dziecka niepełnosprawnego, jak ona jest trudna. Też dzieci poprzez ten dzień integracji starają się zrozumieć swoich niepełnosprawnych kolegów, których mają tutaj na co dzień w szkole. Na takich zajęciach, które ja prowadziłam w swojej klasie, chciałam także pokazać niezwykle trudną sytuację dzieci niepełnosprawnych intelektualnie. I dzieci w mojej klasie miały na przykład za zadanie rozwiązanie zadania matematycznego, które było znacznie powyżej ich możliwości. Uzmysłowiło im to, że zadania, które dajemy dzieciom niepełnosprawnym intelektualnie, muszą być dobrane do ich możliwości. I myślę, że uzmysłowiło im również, że nie będą już zadawały takich pytań, dlaczego mój kolega dostaje łatwiejsze zadanie niż ja, bo zrozumiały, że tak trzeba. Tak trzeba, ponieważ one również nie poradziłyby sobie z zadaniem trudniejszym. Chciałyśmy, chcieliśmy również w tym dniu podkreślić szczególną rolę mamy dziecka niepełnosprawnego i nasze przedstawienie, na, który, na które przyszły mamy już po południu, właśnie to miało na celu. W ogóle odbywało się ono pod tytułem Napisać tomy o matce to za mało. I myślę, że jeszcze nie, nie wszystkie aspekty trudów macierzyństwa przedstawiliśmy w tym przedstawieniu. Natomiast myślę, że takie głębokie przesłanie, które z niego też płynęło, mimo tych niektórych zabawnych scen, uzmysłowiło właśnie mamom wszystkim, które tutaj zgromadzonym, że ta rola mamy dziecka niepełnosprawnego jest rolą szczególną.
Chciałyśmy to podkreślić i mam nadzieję, że nam się to udało. Szczególna dekoracja jeszcze w naszej szkole. Wszystkie klasy wykonywały serduszka, w młodszych klasach dzieci wykonywały małe serduszka, które znajdują się na naszych filarach powieszone. W starszych klasach dzieci ozdabiały duże serca, które wiszą na, na górze. Są tam portrety mam, są tam cytaty o mamach, są różne tak, zdjęcia mam.
Zdjęcia.
Także myślę, że mamom to również sprawiło radość. Mamy tutaj chodziły, oglądały, próbowały odnaleźć siebie. Także dzieci dzisiaj podczas dzisiejszych zajęć wykonywały kwiatki dla mam. Wszystkie kwiatki, które zostały rozdane podczas przedstawienia, były własnoręcznie wykonane przez dzieci i myślę, że to też jest miłym akcentem.
A poza tym tak mi się wydaje, że jeżeli chodzi o dzieci z niepełnosprawnością wszelaką, to dzięki takiemu dniu jak dzisiejszy, to pokazuje im, że one są akceptowane, one są szanowane. No bo ten dzień właśnie o tym mówi, że żeby ich szanować, lubić, akceptować, starać się zrozumieć, być empatycznym względem tych osób, a, a jednocześnie te dzieci z niepełnosprawnością mogą się uczyć wiele od tych dzieci pełnosprawnych, prawda? Więc tutaj czerpie jedna grupa i druga grupa od siebie nawzajem.
Ja myślę, że tutaj takim świetnym podsumowaniem są wyniki ankiet przeprowadzonych właśnie przez panią psycholog i przez pana Piotra, jednego z naszych nauczycieli wspomagających w klasach, w klasach wszystkich, nie tylko integracyjnych, na temat integracji w naszej szkole, w których generalnie rodzice widzą prawie same zalety funkcjonowania klas integracyjnych.
Zgadza się. Mhm. Same superlatywy.
Właściwie tylko w dwóch ankietach były wskazane jakieś minusy, które rodzice zauważyli, tak.
Zauważyli. To, co ważne, a czego nie powiedziałam tam na forum, to to, żeby, że dobrze, że te minusy chociaż dwa się pojawiły, bo to daje dla nas wiele do myślenia, do tego, żeby coś zmienić w związku z tym. I też było dla nas ciekawe, że tylko dwa minusy się pojawiły, bo to jest niesamowite. Wydaje mi się, że każdy system nauczania no, ma jakieś minusy, prawda?
No ma jakieś minusy, tak.
Tutaj tylko wyszły dwa, prawda? Spośród tak wielu ankiet przeprowadzonych przez rodziców. To jest dla nas duża informacja, bo, bo będziemy po prostu się dalej uczyć, co robić, żeby tych dwóch minusów nie było w następnym roku na przykład.
Żeby je zlikwidować, oczywiście.
No po prostu samoświadomość jest tutaj bardzo ważna w pracy z takimi dziećmi.
pięćdziesiąt procent z Państwa dostrzega, postrzega integrację w samych superlatywach. W zasadzie tak naprawdę znalazły się tylko dwie osoby, które odważyły się, które odważyły się powiedzieć, które dostrzegły jakieś negatywy wynikające z integracji. Koleżanka może powie, jakie Państwo plusy dostrzegacie. I to dobrze, jeżeli dostrzegacie, ale o minusach też chciałbym dzisiaj powiedzieć.
No więc tak to wygląda. I to dla nas jest bardzo miłe. To było bardzo miłe przeczytać tak wiele fajnych, miłych spostrzeżeń z Państwa strony. I przytoczę sobie tutaj właśnie kilka wypowiedzi. Może zacznę. Dziecko może uczyć się tolerancji i pomaga innym. Inność przestaje być dla moje, mojego dziecka czymś niezwyczajnym. Bardzo mi się to spodobało. Następne. Dziecko moje stało się bardziej wrażliwe i wyczulone na ludzką krzywdę i nieszczęście. Ma większy szacunek do osób tak zdrowych, jak i chorych. Zostały przełamane pewne słabości, którymi dziecko się charakteryzowało. Z nieśmiałości nic nie pozostało. To też piękne.
Zdrowe dzieci, jako nauczyciele, pedagodzy, psychologowie dostrzegamy to chyba i kierownicy Państwo też, zdrowe dzieci czasem zarzucają nam, będąc w klasach integracyjnych, że są gorzej, te zdrowe dzieci są gorzej traktowane niż dzieci niepełnosprawne. Musimy wkładać ogrom pracy, żeby tłumaczyć zdrowym dzieciom, że wcale tak nie jest, że to nie jest tak, że bycie niepełnosprawnym daje nam jakieś profity, że przez to jest łatwiej. Wcale tak nie jest. Na co dzień się zmagamy właśnie z takimi pytaniami, proszę panią, a dlaczego ona ma łatwiej? Proszę panią, proszę pana, chcielibyśmy też tak, bo przecież oni mają łatwiej. Tak nie jest.